Cześć wszystkim, witam w dniu szóstym. No. A jak dzień szósty, to szósty odcinek. Tak, piątek. Rady nie oglądamy. 89. No serio? Bo to 120 kosztuje. A już myślałem, że mnie stać na to. Jeszcze mnie na to nie stać. Jakby to dwa... Jakby 10 brakowało, ok, ale jeden... Nawet nie jeden, 90 centów. No okej. To trzeba jeszcze jeden dzień zrobić i na dzień siódmy będzie kupiony dzwoneczek. Chyba dzisiaj będzie specjalne zamówienie, co? Okej. Maggie. Maggie, Maggie. Jesteś nowa? Odstawiamy kiełbaski. Zrobimy wszystkie kombinacje. Które się wykorzysta, któreś się wykorzysta, któreś nie. Na pewno się wykorzysta kombinację kiełbaska plus kropkowana bułka. To już mamy do tego zamówienie. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme i ósme. I tak się zastanawiam, czy nie zrobić tej naklejki. Taka fajna naklejeczka tu jest, którą najlepiej zrobić, zanim się mnóstwo klientów pojawi, czyli pierwszy klient ostatni. Zrobimy to dzisiaj, czyli mi, Maggie, musisz czekać. Znaczy będzie, dobra, parówę będzie trzeba zrobić. To dla Maggie specjalnie. Któreś się wykorzysta, któreś nie.
Nie, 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 nie. Dwie L. No, on nie przyniósł z koperty, nie? I jemu koperty się... Od niego się koperty już weźmie. No, będzie do kogo wstawić tego hot doga komuś się da. Komuś się da. Tyk, tyk. Tak, to jest to. Perfekt. Będziemy robić od nowa i tak. Niektóre. To, że nie muszę tego się przeciągać, ułatwia robotę. No to teraz kto jest przy stoliku? Przy stoliku są, ale na stadionie. Jest dobrze wymyślone przez twórcę gry. Ze stadionem. Dobrze wykombinowane. To jest to, żeby nie wydać Oldze tego, co jest dla Pańcza Hitmana. I jakie jest nasze pierwsze zamówienie specjalne? Coney Dog. Ok. Coney Dog. Tego nikt nie zamówił. Dobra. Jedno mam, drugiego nie mam. Już mogę chyba wstawić. Tylko kto jest closerem? Tego nie wiemy. Zawsze jak przyjdzie do stolika, to kolejny jest closerem. Po dwóch do stolika przychodzi, nie? A po drugim do stolika jest closer. Closer. Tutaj już perfekt nie wyszedł. Ja ani jeden dzisiaj nie wyszedł. Ani jeden w tym dniu szóstym. Aha, dla ciebie też próbę trzeba wstawić świeżą, dobra. To wstawimy. Będzie trochę wyrzucania. Ale da się to zrobić. Czy jeszcze jakąś naklejkę chcemy dzisiaj zrobić?
Nie, nie róbmy za dużo, bo później nie będzie jak urozmaicać każdy dzień. Znaczy, że najlepiej zrobić po jednej naklejce, znaczy, żeby nie zrobić dwóch naklejek w jednym dniu. Można, ale można też sobie te naklejki, które wymagają konkretnego działania, najlepiej je rozdzielać na dni. Jeśli zrobimy tą naklejkę klient pierwszy ostatnim, kiedyś się zrobi naklejki i klienci dostają zamówienie od razu, jak przyjdą. Ale jeżeli mamy zrobić serię na 100%, to jest na to duża szansa, no to będziemy mieli dużo dni, żeby te wszystkie naklejki zrobić. Niektórych się nie zrobi tak od razu, tak jak te holidayowe, ale inne się od razu zrobi. To już mamy zrobione. Maggie pierwsza ostatnim. Ok. Dała dwie łapeczki w górę, możecie dać więcej. Wolę paluszki w górę, ale łapeczki też mogą być. Ok, wyszli. Stadion zamknięty. Hot dogeria zamknięta. A mój odcinek, tak jak dzień szósty, też zamknięty. 478, było 114 do zdobycia. Piąty dzień? Nie. Piąty ranek. Dzień siódmy teraz przed nami. Sausage Specialist. Jesteśmy specjalistami od sosów. Jaka miła nazwa. Queen i Maggie. Queen i Maggie. Queen i Maggie. Jeżeli przyjdzie With i Queen, to najlepiej im od razu się zrobi naklejki. Od razu im się zrobi naklejki, nie będzie trzeba o tym myśleć. A będzie trzeba myśleć o innych. To się pomyśli. Teraz do zobaczenia. Sześciodniowa premiera dobiegła końca. Dzięki za oglądanie. Jeżeli zdążyliście coś na czacie wpisać, to dzięki za to. Wiecie, że te odcineczki nie były jakieś ultra długie, nie? Max 10 minut. Więc jeżeli ktoś zdążył coś na czacie napisać, ja zdążyłem odpowiedzieć, albo w ogóle zdążyliście na premierę, to macie szczęście. <laughs> Okej. Cześć!